Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, 2 maja. To jest 24 dzień okresu wielkanocnego. Do uroczystości zesłania Ducha Świętego zostało nam 26 dni. Francja. Muzeum Sztuki Współczesnej, mieszczące się we francuskim Lyonie, niedawno zorganizowało wystawę zatytułowaną Inkarnacje. Ciało w kolekcji Muzeum Sztuki Współczesnej w Lyonie. Jak czytamy na stronie internetowej muzeum. Wystawa jest otwarta dla wszystkich, pod warunkiem, że są nadzy. Współautorem tego fenomenalnego pomysłu jest Francuska Federacja Naturyzmu. Pan Frédéric Martin, prezes federacji w regionie Rhône-Alpes, skomentował wystawę w następujący sposób. Ciekawe jest przeżywać wystawę zupełnie nago. To zachęca nas do spojrzenia na siebie bez filtra norm społecznych. Okazuje się, że podobne przedsięwzięcie zostało zorganizowane w Lyonie w marcu. Ówczesna, przeznaczona dla tzw. naturystów wystawa nosiła tytuł Hiperrealizm. To nie jest ciało. Rozum pozbawiony światła Bożego jest w stanie sam siebie, często, a praktycznie zawsze przy pomocy najprymitywniejszych instynktów, doprowadzić do stanu kompletnego upadku, zagubienia i absurdu. Ponownie Francja. Jak donosi portal France24, powołując się na oficjalne dane rządowe, francuskie więzienia były na początku kwietnia zapełnione w 120%. Zakłady karne we Francji są w stanie pomieścić niemal 61 tysięcy osadzonych. Tymczasem 1 kwietnia przebywało w nich 73 tysiące skazanych. Pani Prune Missoffe, reprezentująca francuski oddział międzynarodowej organizacji monitorującej stan więziennictwa i prawa więźniów International Prison Observatory, zauważyła, że sytuacja więziennictwa we Francji staje się gorsza z miesiąca na miesiąc. Już w 2020 roku Europejski Trybunał Praw Człowieka uznał, że francuskie władze nie podjęły wystarczających kroków, aby przeciwdziałać przepełnianiu zakładów karnych i nakazał wypłatę odszkodowań osadzonym. IPO wydało wtedy oświadczenie, w którym czytamy: w ciągu ostatnich 40 lat niemal podwoiła się we Francji liczba osadzonych, przypadająca na 100 tysięcy mieszkańców. Rośnie również długość zapadających wyroków. Jak to zwykle bywa w tych czasach, takie pseudomądrościowe analizy muszą ze względu na poprawność polityczną absolutnie abstrahować od przyczyn takiego stanu rzeczy. Dla wszystkich niemal jasnym jest, że gdyby uczciwie przeanalizować przyczyny przepełnienia więzień, bardzo szybko doszłoby się do przyczyn takich jak polityka migracyjna, islamizacja Francji i stosunek muzułmanów, na przykład do białych francuskich kobiet. Dość szybko pewnie połączono by kropki z pornografią, czy też po prostu z upadkiem moralnym społeczeństwa francuskiego. Taka mowa jednak nie jest mile widziana. Lepiej skupiać się na prawach więźniów i wypłacać im odszkodowania, jeżeli mają niewygodnie. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś wspomnienie świętego Atanazego biskupa, wyznawcy i doktora Kościoła. Jest to moim skromnym zdaniem jedna z najważniejszych postaci mogących pomóc nam zrozumieć obecne czasy. Święty Atanazy urodził się około roku 295 w Egipcie. Od młodości prowadził pustelniczy tryb życia. W 318 roku w wieku 23 lat przyjął święcenia diakonatu. Był to czas, gdy największe zagrożenie dla Kościoła stanowiła herezja arianizmu. Doktrynę arianizmu stworzył ksiądz Ariusz, który negował istnienie Trójcy Świętej. Dzięki staraniom świętego Atanazego Sobór Nicejski w 325 roku potępił poglądy Ariusza, formułując wyznanie wiary, uwzględniające wzmiankę o tym, że Jezus Chrystus jest współistotny Ojcu. Pomimo tego heretycy ariańscy rośli w siłę, opanowując niemalże całe struktury Kościoła. Na soborze w Tyrze zdołali oni wykląć nieprzyjaznego im świętego Atanazego, a cesarz skazał go na wygnanie. W swoim życiu święty Atanazy wygnań takich przeżył 5. Atanazy nie okazał posłuszeństwa hierarchii, wybrał posłuszeństwo Bogu. Nie podporządkował się niesprawiedliwie nałożonej na niego karze ekskomuniki, pomimo że została ona nałożona pozornie, zgodnie z prawem. Nałożyli ją przecież ważnie wyświęceni biskupi w ramach ważnie zgromadzonego synodu. Pomimo formalnej ekskomuniki, święty Atanazy dalej nauczał, odprawiał mszę świętą i wyświęcał kapłanów. Zdawał sobie bowiem sprawę, że synod ani papież nie mogą zmienić tradycji katolickiej. Nadzwyczajny stan wymagał nadzwyczajnych środków, a w tym nieposłuszeństwa wobec decyzji synodów biskupich. Z ostatniego wygnania święty Atanazy wrócił w 366 roku, mając 71 lat. Zmarł 7 lat później, w nocy z 2 na 3 maja 373 roku. Dzięki jego twardej wierze i nieugiętej postawie Sobór Konstantynopolitański w 381 roku potwierdził nicejskie wyznanie wiary w formie, która funkcjonuje do dziś. Bardzo proszę rozważyć czasami postawę świętego Atanazego. Był katolikiem, który rozpoznał błędy swoich przełożonych i niemal całej hierarchii kościelnej. Okazał jej nieposłuszeństwo, widząc, że okazanie posłuszeństwa byłoby nieposłuszeństwem wobec Boga. Zostawał wygnany i ekskomunikowany, a dziś nie tylko jest świętym Kościoła katolickiego, ale wszyscy na całym świecie od mniej więcej 1700 lat, odmawiając skład apostolski, mówimy słowa, które przez te 1700 lat przeszły jedynie nieznaczące modyfikacje. Wielka Brytania. 6 maja w opactwie westminsterskim w Londynie nowy król Wielkiej Brytanii, Karol III, złoży przysięgę koronacyjną. Po raz pierwszy od czasów reformacji w wydarzeniu udział wezmą również katoliccy hierarchowie. Obecność duchownych katolickich, jak i innych wspólnot niekatolickich, czyli np. przedstawicieli prawosławia, jest osobistym życzeniem Karola III.
Na zakończenie uroczystości koronacyjnych błogosławieństwa udzieli królowi katolicki arcybiskup Westminsteru kardynał Vincent Nichols. Nowy król postanowił ponadto, że jedną z jego obietnic składanych przed koronacją będzie ochrona wszystkich religii. Karol już w młodości zasłynął z indyferentyzmu religijnego i bliskiego kontaktu z przedstawicielami różnych wyznań. Z tego też powodu już po koronacji zostanie odczytane wspólne pozdrowienie wszystkich religii dla króla. Jako sąsiedzi w wierze pozdrowią króla Karola przedstawiciele judaizmu, islamu, hinduizmu, buddyzmu oraz sikhów. Choć w pierwszym odruchu możemy zareagować pozytywnie na fakt, że dopuszczono do tego hierarchów katolickich, to jeżeli w tym samym czasie nie zabroniono wszystkim innym hierarchom różnych religii być podczas koronacji, chyba hierarchowie katoliccy w Anglii powinni swojego udziału odmówić. Brazylia. W miniony czwartek brazylijski sąd federalny wydał wyrok, w którym zakazał eksportu żywego bydła ze wszystkich portów w kraju. Powodem takiego orzeczenia jest dobro zwierząt, będący wynikiem pozwu, jaki brazylijska organizacja pozarządowa Narodowe Forum Ochrony i Obrony Zwierząt złożyła w 2017 roku w São Paulo. Wyrok został uznany przez podobne organizacje za historyczny. Narodowe Forum Ochrony i Obrony Zwierząt stwierdziło, że jest to uznanie cierpienia wyrządzonego zwierzętom w działalności podobnej do handlu ludźmi w czasach niewolnictwa. Sędzia Dialma Gomez w uzasadnieniu do wyroku mówił: zwierzęta nie są rzeczami, to czujące, żywe istoty, to jednostki, które odczuwają głód, pragnienie, ból, zimno, udrękę i strach. Pan Carlos Favaro, brazylijski minister rolnictwa, powiedział z kolei, że należy przestrzegać nakazów sądowych, ale bronił handlu żywym bydłem w Brazylii. Na razie wyrok nie jest prawomocny. Stany Zjednoczone. Dr Paul Church, doświadczony amerykański urolog, pracujący między innymi w szpitalu Beth Israel Deaconess Medical Center w Bostonie w stanie Massachusetts, został zwolniony z pracy za przestrzeganie przed zdrowotnymi konsekwencjami aktów homoseksualnych. W wewnętrznej korespondencji pomiędzy szpitalem a panem Churchem lekarz sygnalizował, że obcowanie płciowe przez homoseksualistów może skutkować zarażeniem się HIV, AIDS i innymi chorobami i jest po prostu niebezpieczne dla zdrowia i życia. Doktor, któremu samo nazwisko może jakoś pomogło zachować zdrowy rozsądek, gdyż nazywa się Church, Kościół, sprzeciwił się również promocji LGBT w szpitalu, jak również wszelkim naciskom na personel, by ten angażował się w tego typu akcje. Jak się okazało, dr Church został wydalony nie tylko ze szpitala Beth Israel Deaconess Medical Center, ale również z innej placówki, w której pracował, czyli Brigham and Women's Faulkner Hospital. Niepoprawnemu politycznie panu doktorowi, urologowi, przyszło pracować w szpitalach, które otwarcie wspierają ruch LGBT, organizując na przykład wiele wydarzeń związanych z tzw. Świętem Dumy. Mówimy o szpitalach.
Izrael i Polska. Profesor Dan Michman, dyrektor Międzynarodowego Instytutu Badań nad Holokaustem Yad Vashem, napisał list, w którym bronił skandalicznej postawy profesor Barbary Engelking, która po raz kolejny już zarzucała Polakom udział w mordowaniu Żydów. Profesor Engelking, komentując 21 kwietnia na antenie stacji TVN24 rocznicę powstania w getcie warszawskim, powiedziała: ludzie w Polsce, którzy zdecydowali się pomagać Żydom, to byli naprawdę bohaterowie i było ich naprawdę niewielu. Można było mieć nadzieję, że będą się inaczej zachowywać, że będą neutralni, że będą życzliwi, że nie będą do tego stopnia wykorzystywać sytuacji i nie będzie tak rozpowszechnionego szmalcownictwa. Profesor Michman, dyrektor Yad Vashem, zdecydował się poprzeć to zakłamywanie historii i w swoim liście, będącym obroną pani badaczki żydowskiego pochodzenia, pisał: ideologicznie napędzane ataki na profesor Engelking są w rzeczywistości atakami na wszystkich o otwartych umysłach, którzy szukają wyjaśnienia, w jaki sposób mogło w ogóle dojść do Holokaustu, aby zbadać bolesne aspekty historii ludzkości w możliwie wyważony sposób. Gdyby to nie było trochę straszne, to byłoby śmieszne. Naprawdę nie umiem sobie wyobrazić większego paradoksu, niż gdy dyrektor Yad Vashem mówi o wyważonym sposobie badania historii ludzkości. Choć oczywiście Holokaust był jednym z najbardziej haniebnych momentów w historii ludzkości, to od tego czasu środowiska żydowskie z pewnością nie są zainteresowane wyważonym sposobem badania historii. Środowiska żydowskie, najbogatsze na świecie, tańczą na grobach ofiar Holokaustu, wykorzystując stworzone przez siebie pojęcie antysemityzmu tylko i wyłącznie do swoich celów. A jeżeli teraz widzą, że prawdziwi winowajcy Holokaustu stali się państwem upadłym, ponieważ Niemcy moralnie już leżą, teraz kroczek po kroczku będą usiłowali zmieniać karty historii. Teraz będzie się coraz bardziej okazywało, że chyba to w sumie Polacy zrobili to Żydom. I to nie jacyś bardzo nieliczni na skalę całego kraju, Żydom mniej więcej 80 lat temu, ale wszyscy Polacy, wszystkim Żydom, którzy żyją obecnie. Na tym polega narzędzie antysemityzmu. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Współczesny tak zwany ekumenizm to jedna z naprawdę bardzo destrukcyjnych koncepcji panoszących się dzisiaj w Kościele. Świadomie lub nieświadomie, nie chciałbym spekulować na ten temat, hierarchowie głoszący ekumenizm, czy też na różne sposoby go realizujący, narażają na wielkie niebezpieczeństwo wiernych Kościoła katolickiego. Dziś powiem o dwóch zagrożeniach. Po pierwsze, ekumenizm taki może człowieka z Kościoła wyrzucić. Rozmawiałem z pewnym księdzem posługującym w Wielkiej Brytanii. Miał on w parafii wiernego pochodzenia arabskiego. Po dokumencie papieża Franciszka z Abu Zabi o braterstwie, stworzonym wspólnie z wielkim imamem islamu i brzmiącym dosłownie jak manifest komunistyczny, wierny ten przyszedł do księdza i powiedział: papież mówi, że Bóg chce wszystkich religii. Papież napisał dokument z imamem.
Mnie jako Araba bycie katolikiem sporo kosztowało. Chcę księdzu za wszystko podziękować. Będę bardzo dobrze wspominał te lata. Nie mam nic przeciwko katolicyzmowi. Jednak zdecydowałem się przejść na islam. Islam bardziej do mnie przemawia. Po pierwsze, przepisy wydają się konkretniejsze, a po drugie, islamska wizja raju trochę bardziej do mnie przemawia. Ksiądz ten był bardzo poruszony, już chciał się odezwać, ale zdał sobie sprawę, że papież wytrącił mu z rąk wszystkie argumenty. Kiedyś powiedziałby, odchodzisz do antychrysta, decydujesz się na pewne, wieczne potępienie. A teraz? Czy ten ksiądz miał zaprzeczyć papieżowi? Miał zacząć, jak sam to powiedział, wciskać, wciskać kit temu młodemu mężczyźnie, że choć Bóg chce wszystkich religii, to katolickiej chce jakby najbardziej, że wszystkie religie prowadzą do Boga, ale katolicka tak bardziej. Jaki szczególnie męski rozum może przyjąć taką papkę? Święty Jan, osoba, która stała pod krzyżem Chrystusa. Można więc zakładać, że, przepraszam za wyrażenie, jest jakoś zorientowana w miarę w katolicyzmie. W kilku miejscach napisał, że każdy, kto nie wyznaje bóstwa Jezusa Chrystusa, jest antychrystem. Współczesny ekumenizm, który wydaje się świętego Jana uznać za chyba osobę niezorientowaną w temacie, a zostawiając żarty na bok, wpędził tamtego młodego wiernego o pochodzeniu arabskim z kościoła prosto w objęcia antychrysta. I drugim fatalnym skutkiem ekumenizmu jest zupełne rozciapkanie wiary katolickiej i mieszanie w głowach wiernych. Moim zdaniem jest to olbrzymia odpowiedzialność. Przed obecną epoką dialogiczności Kościoła i ciągłego dążenia do jakiejś nieuchwytnej jedności, zwykli katolicy świadomi byli faktu, że dwa sprzeczne ze sobą systemy wierzeń nie mogą w żaden sposób utworzyć jedności. Jeżeli uważasz, że 2 plus 2 jest 4, to niestety jesteś trochę fanatykiem matematycznym, gdyż nie dopuszczasz myśli, że 2 plus 2 jest równe 5. Jesteś pięciofobem, nawet sześciofobem. Uprawiasz jakiś prozelityzm matematyczny. Kiedyś katolicy zdawali sobie sprawę z tego, że niezależnie ile tam pochwał powiedzmy się wymyśli dla innych religii, jak intensywnie będzie się z nimi prowadziło dialog, ile się zrealizuje wspólnie jakichś dobrych inicjatyw, wymieni uścisków ręki, uśmiechów, ukłonów, czy nawet całowania nóg. Błędy owych heretyków nie staną się przez to ani o jotę bliższe prawdzie. Teraz od kilku pokoleń my, katolicy, nauczani jesteśmy, że wszystko, co jest wprost sprzeczne z prawdą objawioną, też w jakiś magiczny sposób wcale nie musi być nieprawdą. To jest gwałt na rozumie katolika. A jako że katolik bardzo potrzebuje swojego rozumu do swojej wiary, za ten gwałt według mnie odpowiedzialność jest wielka. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz mi pomóc, proszę, daj łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Święty Atanazy, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Z Panem Bogiem.